Najgorsza rzecz, jaką możesz powiedzieć klientowi. Klient przychodzi, coś chce, mówi ci, co chce, a ty mówisz: panie, co to? Wszyscy robią tak, panie, wszyscy to biorą i są zadowoleni. I podtekst jest taki, że ty, panie klient, jesteś dziwny, ty jesteś inny, ty jesteś niedorobiony, jednym słowem jesteś głupi. Gratuluję. Jak chcesz sprzedawać komuś coś, komu właśnie powiedziałeś, że jest głupi? Więc rzeczywiście mam 100 tysięcy doświadczeń różnych z klientami. I czasem na kilka, kilkadziesiąt tysięcy zdarzy się ktoś, kto sobie wymyśli jakiś sposób rozliczenia, jakiś sposób obsługi, że tak lubi, tak ma, tak chce, tak próbował, tak jest przyzwyczajony. I co wtedy? Uwaga, lepiej otworzyć dyskusję i porozmawiać. To może coś dla ciebie zdziałać. Hmm? A poza tym, no nie wiem, masz truskawki, no to panie, tylko sprzedajemy kilowe opakowania i nic innego. Stoi to na straganie, ciepłe, zmęczone, za chwilę to wyrzucą. Nie, daj człowieku jedną, drugą, trzecią, czwartą do spróbowania, do zasmakowania, bo najłatwiej się sprzedaje klientowi, który już coś kupił. Jeszcze raz to powtórzę, najłatwiej sprzedaje się klientowi, który już coś od ciebie kupił. Daj mu na próbę, na okres próbny, na bezpłatny okres próbny. I zobaczysz, jaka to będzie zmiana, odmiana. Zainwestuj w klienta. Może się to nie zwróci, oczywiście ryzykujesz, ale przynajmniej masz otwartą dyskusję. Zatem pamiętaj, drogi kliencie, no posłuchajmy ciebie, a nie, panie, wszyscy biorą i są zadowoleni, panie, co pan wymyślasz?